Agnieszka Chylinska, skandal w TVN, a taka sensacja. Kuba Wojewódzki klamie. Kuba Wojewódzki przez jakiś czas zasiadal w fotelu jurora programu Mam Talent. 59-latkowi za stolem towarzyszyli Malgorzata Foremniak i Agnieszka Chylinska. Choć podczas występów przed kamera można było odnieść wrażenie, że cała trójka bardzo się lubi. Prawda okazała się zgoła inna. Tak przynajmniej wyznał ostatnio Wojewódzki. W jednym z odcinków swojego programu Kuba gościł na kanapie Piotra Gasowskiego, który do niedawna był prowadzącym Twoja twarz brzmi znajomo. Ten jednak oznajmił, że odchodzi w geście solidarności z Kasia Skrzynecka, której podziękowano za współpracę. Wojewódzki powątpiewał w oficjalne pobudki Gasa, bo, jak przyznał, nie wierzy w solidarność gwiazd telewizji. Na dowód przywołał swoją historię z czasów, gdy rozstawał się z Mam Talent. Jak ja zadzwoniłem do Agnieszki i do Gosi, że odchodzę z Mam Talent, to obie powiedziały, odchodzimy z toba. A jak było później, to chyba wiemy. Ja nie wierzę w taka lojalność, powiedział Kuba Wojewódzki wyraźnie zawiedziony. Faktycznie Agnieszka i Malgorzata wciąż trzymają się ciepłych posadek w show, a w składzie jurorskim zmieniają się tylko mężczyźni. Po Kubie przyszedł do programu Robert Kozyra, później Agustin Egurrola, a obecnie na fotelu jurora zasiada Jan Kliment. Do wywołanej przez Kubę afery postanowiła odnieść się Agnieszka Chylinska, która poczuła się urażona jego słowami. Wokalistka nie kryła zdziwienia jego wylewnością. Zapewniła, że sama darzyła go wielka sympatia i chętnie przyjmowała zaproszenia do jego programu. Showman nigdy też nie dal jej odczuć, że ma do niej jakiś żal. Drogi Kubo, o twoim odejściu z programu Mam Talent dowiedziałam się z mediów. Ani się, chlopie, ze mną nie pożegnałeś, ani nie powiedziałeś dlaczego. Dlatego, zarzucając mi nielojalność, po ludzku klamiesz. Przychodziłam do twojego programu na wyraźne twoje zaproszenie. Wtedy było wszystko cacy. Bo miałeś fajną oglądalność i tak bardzo mnie lubiłeś, pisze Agnieszka. Dodała jeszcze, że już więcej nie pojawi się w jego programie, choć ten nadal ja do niego zaprasza. Jeszcze kilka dni temu dzwoniłem do mojej agentki z pytaniem, czy mogę znowu do ciebie wpaść. I wiesz, pomyślałam, pójdę. Ale jak przeczytałam dzisiaj o mojej rzekomej nielojalności wobec ciebie, to pomyślałam sobie, że jest dwulicowy i klamliwy, a tatus mi mówił, żeby od takich trzymać się z daleka. Idź i nie klam więcej, poradziła mu Chylinska. Cóż, wygląda na to, że to ewidentny koniec tej medialnej przyjaźni.